Co warto wybrać na pierwszy samochód? Ja nazywam się Nieznański Hubert, prowadzę kanał AutoChrapka, a dzisiaj przygotowałem właśnie dla Was pięć propozycji takich samochodów, za którymi warto się rozejrzeć przy zakupie pierwszego auta. Zapraszam do oglądania. Myślę, że na wstępie warto zaznaczyć, że kolejność na liście jest przypadkowa. Samochody, jakie wybrałem, nie przekraczają osiemnastu lat, czyli są z roczników dwa tysiące siedem, osiem, dziewięć w górę. Kwota, jaką musicie na nie przeznaczyć, jest do piętnastu tysięcy, ale wiele z tych samochodów można kupić taniej, nawet w okolicach dziesięciu tysięcy złotych. Nie są to diesle, starałem się wybrać pomimo wszystko silniki z gamy, które są najtrwalsze. Ominąłem diesle ze względu na to, że są troszeczkę bardziej skomplikowane, jeszcze może nie tak bardzo jak te dzisiejsze, ale no jeszcze już są, więc uważa, uważam, że lepiej mieć taką trwałą benzynkę. Myślę, że nie byłbym sobą, gdybym o tym nie wspomniał, czyli jeżeli wybieracie i kupujecie pierwszy samochód, warto się udać do, na stację diagnostyczną. Przynajmniej na tą stację diagnostyczną. Tam specjalista Wam sprawdzi ten samochód od spodu, zawieszenie i tak dalej, czy nie ma żadnych wycieków. Myślę, że to jest bardzo ważne. Taka stacja diagnostyczna, takie sprawdzenie nie kosztuje wiele, a może Was uratować przed wtopą. Listę otwiera nam samochód, jakim jest Fiat pięćset. Silniki, jakie Wam polecam, to jest jeden dwa oraz jeden cztery. jeden dwa to tak naprawdę jest prawie że pancerny, niezniszczalny i bardzo trwały silniczek. Z jeden cztery bywają problemy z cewką zapłonową oraz no, czasem zdarza mu się pobierać olej. W obu trzeba wymienić wariator zmiennych faz rozrządu przy wymianie rozrządu. Warto o tym pamiętać, żeby to wymieniać właśnie za każdym razem z rozrządem. Eee, Szybko zużywające się zawieszenie przednie, to samo mam niestety u siebie we Fiacie. Na szczęście zawieszenie jest w stanie, więc myślę, że sobie z tym też poradzicie. No i tutaj, jak to klasyka we, Włoch, we włoskich samochodach, czyli problemy z elektroniką, z przecierającą się wiązką dokładnie. Jeżeli chodzi o plusy, no to ich jest bardzo dużo. Przede wszystkim świeży wygląd. E, uważam, że pomimo sam-, wszystko samochody są trwałe, a przede wszystkim tanie w utrzymaniu, tanie są części. E, sam jego wygląd moim zdaniem jest zaletą, bo samochód przyciąga uwagę. E, wnętrza oraz ich personalizację. Tam jest dużo różnych wnętrz. Mogą być skóry, jakaś kolorystyka tych wnętrz się zmienia. Często są samochody z jakimiś tam faldachami, z szklanymi dachami, z szyberdachami. Myślę, że to jest na pewno jego wielki plus i warto się nim zainteresować. I myślę, że i facet, i kobieta znajdzie sobie w takim Fiacie pięćset coś dla siebie.
Następnym autem, jaki przygotowałem dla Was, jest Opel Astra H. Auto, które tak naprawdę, kiedy ja miałem osiemnaście lat, też było propozycją jako pierwszy <laughs> samochód. E, cenowo cały czas się trzyma podobnie. jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni oraz jeden sześć sto pięć sto piętnaście koni. Takie silniki Wam polecam. Potrafią łyknąć trochę oleju, zdarzają się problemy z cewkami, ale raczej służą godnie i bezawaryjnie. E, jeżeli chodzi o samego Opla, pomimo tego, że wyjechał ocynkowany z fabryki, są miejsca newralgiczne dla korozji, takie jak tylna klapa bagażnika. E, zdarzają się drobne problemy z elektroniką, też przez wycierającą się wiązkę. No i uważam, że jego popularność to jest wada i zaleta, ale wadą jest dlatego, że przez to, że właśnie jest popularny, mogą się zdarzyć sytuacje, że ktoś będzie Was chciał oszukać, samochód będzie zajeżdżony, jest większe prawdopodobieństwo po prostu spotkania się z taką miną. A znowu z zalet, dlatego że przez, z zalet, przez to, że jest popularny, to jest to, że po prostu każdy mechanik go Wam naprawi, wszędzie Wam go naprawią, nikt nie będzie marudził i z chęcią go wezmą na warsztat i każdy będzie wiedział, o co chodzi. Z zalet też uważam, że wersja nadwozia jest po prostu ich wiele. Jest kombi, sedan, kabriolet i to z twardym dachem, zwykła wersja pięciodrzwiowa, no i rodzynek, który zostawiłem na końcu, czyli trzydrzwiowe takie coupé G T C, chociaż nie powinno się tego chyba nazwać coupé. Jest wspaniałe, do dzisiaj mi się podoba. Jak przeglądałem, jak robiłem sobie research do tej listy i przeglądałem te samochody na Otomoto, to znowu zapragnąłem go mieć. Myślę, że auto godne polecenia. Kolejne miejsce otwiera mój tak naprawdę faworyt, czyli Suzuki Swift czwartej generacji. Silniki, jakie Wam polecam, to tak naprawdę wszystkie benzyny jeden trzy, jeden pięć oraz jeden sześć, w szczególności jeden sześć, ale to zaraz. Z wad y, tak naprawdę jedna, korozja. Y, dosyć mocno go atakuje i to tak o wiele mocniej niż dwa poprzednie auta. Myślę, że warto, warto się rozejrzeć y, za samochodem, który ma jak najmniej tej korozji i warto go przede wszystkim bardzo dobrze sprawdzić. Z zalet, moim zdaniem wygląd wygląda mega, jak taka mała rajdówka, w szczególności w wersji jeden sześć, sto dwadzieścia pięć koni, w tej wersji sportowej wygląda super i nadal go można kupić w niezłych pieniądzach. Będąc z Wami szczery, też bym chciał <laughs> jeszcze raz go kupić, a być może go kupię, bo czemu nie w sumie. Kolejnym autem, jaki dla Was przygotowałem, jest znowu Japończyk, znowu problem z korozją, tak naprawdę jeszcze większy niż we Swifcie, czyli Mazda trzy pierwszej generacji. Silnik jeden sześć, sto pięć koni, bezawaryjny, bezproblemowy. Tutaj mógłbym brać prawie że w ciemno. No i ta korozja. Serio, uważajcie, sprawdźcie ten samochód yy, porządnie pod względem korozji.
Czy tam się nie dzieją złe rzeczy, szczególnie po podwozie, szczególnie części zawieszenia, bo to jest bardzo ważne dla waszego bezpieczeństwa. Sam samochód wygląda, pomimo że uważam, że wygląda już, że trochę czasu minęło, odkąd go wypuścili, to zestarzał się bardzo godnie, nadal nie straszy na ulicach i wygląda dobrze po prostu. I fajnym jest też takim wyśrodkowaniem, trochę jak Opel właśnie, że nie jest za duży, nie jest za mały, już te cztery osoby przewieziecie, na autostradzie nie będzie już wstydu się gdzieś tam przejechać i no ogólnie jest taki bardzo przyjemny. Uważam, że też auto godne polecenia. No ogólnie japońskie auta mają takie specjalne miejsce w moim sercu. Ostatnim autem, jakie dla Was przygotowałem, jest seat Ibiza czwartej generacji. Polecam go z silnikami jeden sześć oraz jeden cztery, kolejno sto pięć oraz osiemdziesiąt sześć koni. Z wad, no, zdarza się, że pobierają olej, szczególnie ten jeden sześć. E, drobne usterki elek- związane z elektroniką oraz, e, no, spasowanie. Ogólnie wszystkie samochody mają, raczej nie są najlepsze we wnętrzu pod względem wykonania, ale no tutaj też myślę, że warto zaznaczyć. Zresztą to nie jest najważniejsze przy pierwszym samochodzie. Zalet trwałość, przede wszystkim trwałość. Są to stare, dobre rozwiązania od Volkswagena. On jest na nich postawionych, proste zawieszenie, proste silniki, połączone tak naprawdę z bardzo świeżym wyglądem, bo uważam, że na tej liście wygląda jak jest jednym ze świeższych samochodów. Ewentualnie postawiłbym go razem z Fiatem pięćset. Również ma kilka wersji nadwozia, ma trzydrzwiowego hatchbacka, pięciodrzwiowego hatchbacka oraz kombi. No i uważam, że po prostu jest godny polecenia. Fajnie się prowadzi. Miałem okazję nim przejechać się i serio, fajnie się prowadzi. Myślę, że warto się nim zainteresować. To już jest wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że taka forma odcinka Wam się spodobała. Jeżeli macie jakieś pytania bądź sugestie, bądź uważacie, że te samochody nie są do końca awaryjne, zostaw-, bezawaryjne, zostawcie, zapraszam Was do sekcji komentarzy. Ja tutaj się postaram stworzyć jeszcze część drugą, bo nie ukrywam, że sprawiło mi wiele radości tworzenie takiej listy, szczególnie, że przypomniałem sobie, jest, jak to jest szukać swojego pierwszego samochodu. A teraz co? Trzymajcie się, cześć i szerokości na drogach.